Możesz być niski albo wysoki. Możesz myśleć nad teorią względności albo nad tym, jak odpalić fajerwerki w łazience. Możesz mówić o sobie Bóg albo tylko King. Możesz profesjonalnie grać w piłkę albo walczyć o przetrwanie w B-klasie. W R-GOLu każdy znajdzie coś dla siebie, a z kodem FANGOL każdy dostanie dziesięć procent zniżki. Ktoś pytał o znaki, no to będą znaki. Po lewej stronie widzimy rower, na którym Robert Maaskant jeździł z Patrykiem Małeckim, a po prawej stronie widzimy Arkadiusza Milika, który prowadzi na trening Napoli Lorenzo Insigne. Siemaneczko, dzień dobry wszystkim, wita się z wami Norbi piłkarskiego YouTube'a, czyli Lipiński. Jak widzicie, kanapy nie ma, pojechała na urlop, jest ciepło, nie dziwię jej się. Dlatego korzystam, robię sobie spacery, póki jej nie ma, bo jak wróci, to dopiero będzie łup. Słuchajcie, dzisiaj historia, naprawdę ciekawa historia, trochę chyba przemilczana przez polskie media, ja przynajmniej nie widziałem nic w polskich mediach na ten temat. A jest to historia napastnika, któremu strzelać nie kazano, na serio. Za chwilę zresztą się przekonacie, dlatego weźcie coś do picia, bo wiem, że jest ciepło, u was pewnie też, u mnie jest mega ciepło, dlatego weźcie coś do picia, do jedzenia i zaczynamy. Spójrzcie tylko na niego. To Philippe Hes. Wygląda na sympatycznego gościa, prawda? Od kilku tygodni jest to jeden z najpopularniejszych piłkarzy w Holandii, a już na pewno najpopularniejszy piłkarz amator. Van Dijk, De Jong, De Ligt, sorry chłopaki, zróbcie miejsce dla Hesa. Filip występuje w jednej z amatorskich drużyn trzecioligowego klubu A F C Amsterdam. Jest napastnikiem i ładuje bramkę za bramką. No właśnie nie, to byłoby zbyt piękne. Jest napastnikiem i jego statystyki w sezonie dwa tysiące osiemnaście dwa tysiące dziewiętnaście prezentują się tak. dwadzieścia meczów, zero bramek. Facet na poziomie amatorskim nie potrafił zapakować ani jednego gola. Prawda, że wyjątkowy z niego lis pola karnego? Najlepsze w tym wszystkim jest jednak to, że o jego tragicznej formie usłyszała cała Holandia. Skąd wziął się ten fame? Wszystko zaczęło się pod koniec maja. Wtedy to najlepszy napastnik A F C Amsterdam, Rayleigh Ignacio, nagrał filmik, w którym robił sobie jaja z dokonania Filipa. Powiedział, że skoro ten nie potrafi trafić do bramki rywali, to może przydadzą mu się korepetycje. Filmik wylądował na oficjalnych profilach klubowych, na tych wszystkich face'ach i Instagramach i zaczął się mega rozchodzić. Bo to dosyć niespotykane, że piłkarz ciśnie bekę z amatora, który przecież występuje w tym samym klubie. Ignacio nie podejrzewał, że otworzył prawdziwą wiralową puszkę beki i jego filmik to dopiero początek czegoś naprawdę niesamowitego. Pierwszym, który postanowił zareagować, był Ronald de Boer. Nakręcił filmik, zwrócił się do Filipa i potem już poszło. Za ciśnięcie beki z tragicznego dokonania Hesa zabrały się największe tuzy holenderskiej i nie tylko piłki.
Uwaga, teraz wchodzę jakąś mroczną ścieżką. Jeżeli ten film się ukaże, a ja zaginę, to wiedzcie, że coś na końcu, tam na końcu na mnie czekało. Ja wiem, naoglądałem się za dużo Blair Witch Project, ale cóż mogę zrobić? Horrory to ja kocham. Właśnie, jeżeli jest tu jakiś widz, który kocha horrory... Ups, chyba w coś wdepnąłem. Ach, e, mam nadzieję, że to nie ludzkie. <laughs> Jeśli jest tu jakiś widz, który kocha horrory, to w tym momencie wpisuje swój ulubiony horror w komentarzu. Mam nadzieję, że to jako horror nie należy odbierać każdego nowego filmiku na z boiska do sieci. O! Elegancko. Kto kpił, ale i motywował naszego biednego napadziora? Trzymajcie się mocno. Van der Sar, Gullit, Karambeu, Desailly, Puyol, Trezeguet. Patrick Kluivert rzucił taki tekst. Filip, co ja słyszę? Jesteś napastnikiem i przez cały sezon nie byłeś w stanie strzelić nawet jednego gola. To jest... Prawie się z tego śmieję. Zawsze możesz potrenować ze mną. Jestem pewien, że wtedy zdobędziesz ich więcej. Trening z legendarnym Kluivertem? No, to brzmi kosmicznie. Ale nie tylko byli piłkarze się odezwali. Młoda gwardia nie była gorsza. Jajca robili sobie De Jong, De Ligt, Hakim Ziyech. W pewnym momencie to tak wymknęło się spod kontroli, że do śmieszkowania z Hesa zabrali się ludzie niezwiązani z piłką. Na przykład taki Max Verstappen, którego na pewno kojarzą fani Formuły jeden. Mocno pozamiatał jednak twórca hitu Animals, Martin Garrix. W tym momencie siedzę na wózku z powodu mojej kostki, ale ludzie mówią, że i tak bym był lepszy od ciebie. Filmiki do Filipa sypały się jak z rękawa. Udział w tym całym festiwalu beki wziął też Zlatan. I jak to on, jak wjechał ze swoim filmikiem, to nie było co zbierać, jak czołg. Był po prostu bezlitosny. Sami zresztą posłuchajcie. Filip, tu Zlatan. dwadzieścia meczów, zero bramek? Co to kur... jest? Nigdy o czymś takim nie słyszałem. Jak chcesz nauczyć się, jak się strzela, to przyjdź do mojej szkoły. Nauczę cię, jak się strzela. Mogę sobie tylko wyobrazić, jak bardzo źle się teraz czujesz. Może myślisz o rzuceniu gry w piłkę. Pewnie to jest najlepsze, co możesz zrobić. Powodzenia z tymi gównianymi wynikami. Bang! Zaorane, dziękuję, do widzenia. Filip momentalnie stał się celebrytą i najgorszym napastnikiem w historii. E A Sports nie przegapiło okazji i stworzyło dla niego specjalną kartę w Fifie. Prawda, że niezłe skillsy?
Taka pamiątka to po prostu coś wyjątkowego. Filip będzie chwalić się wnukom. Patrzcie, jak dziadek grał! Dobra, bo mówimy cały czas o wielkich gwiazdach. A jak na to wszystko zareagował nasz napadzior od siedmiu boleści Philippe Hes? Tak jak powinien, czyli z bardzo dużym dystansem. Bo przecież to nie było gnojenie, tylko trochę taka złośliwa zabawa. A Filip się tym wszystkim cieszy. Rozkręca social media, rozdaje koszulki, wie, że to jego pięć minut i próbuje wycisnąć z tego maksa. Muszę przyznać, że dwadzieścia meczów i zero bramek to brzmi bardzo źle. Po kilku meczach to siedzi w twojej głowie. W zeszłym tygodniu, w ostatnim spotkaniu miałem siedem lub osiem świetnych sytuacji, ale to po prostu nie zadziałało. To zależy tylko ode mnie. I szkoda, że to wszystko sprawiło, że moi koledzy z drużyny byli przygnębieni. Tak się tłumaczy z tej swojej niemocy strzeleckiej. A co mówi o tym całym szumie wokół swojej osoby? Wow, to prawdziwe szaleństwo. Bardzo się z tego śmiałem. Otrzymałem ponad dwa tysiące prywatnych wiadomości na Instagramie. Nawet od dwunastoletnich chłopców, którzy tłumaczą, jak wykańczać sytuację. Sam fakt, że ktoś taki jak Zlatan zadaje sobie trud, żeby nagrać wyjątkowy filmik? Tak, wiadomo, używa mocnego języka, ale przecież to część jego. I na koniec jeszcze to. Prosto od Filipa. Nie mogę przestać grać po takim roku. Jeśli nie strzelę gola do grudnia, to czas kończyć. Wtedy zachowam honor. Nie rozegram następnego sezonu bez gola. Obiecałem to również chłopakom z drużyny. Filip, ty się chłopie nie załamuj, tylko trenuj z Kluivertem albo zapisuj się do szkoły Zlatana i jazda. Morał na zakończenie tego filmu jest taki. Więcej, dużo więcej dystansu do siebie, nie denerwujcie się na byle co, uśmiechajcie się, o tak, dużo bardziej, dużo więcej, uśmiechajcie się i pamiętajcie, always look on the bright side of life. Tyle od wujka Lipińskiego na dzisiaj, trzymajcie się, widzimy się wkrótce, a ja będę musiał stąd jakoś zejść. To nie będzie łatwe, trzymajcie kciuki. Widzimy się wkrótce, mam taką nadzieję, że to wytrzymam.